Stupid little. So cute. Und zurück in den Handschuh.
Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj, no tak jak macie w tytule, yy, Interz i Roben, to jest ten z pięć K elo z tym dziwnym nickiem. Nie wiem, może sobie grał jakąś rozgrzewkę, przed, chociaż bez sensu, przecież on nie gra jeszcze Challenge Stage'a, jakiś randomowy meczyk, w każdym razie dosyć sporo teamplaya było, jak na taki randomowy faceit. Yy, I ten mecz gra na taki feder, no bo muszę, nie, bo F K dwa Wireless popsuta, muszę ją odesłać, ale właśnie żeby zobaczyć, czy tam, nie wiem, nie naprawiła się jakiejś remisji, nie było tej choroby, no to po prostu sobie jeszcze po tym meczu, albo nawet kolejnego dnia to było, podłączyłem i tutaj macie właśnie deathmatcha, parę minut, te fragmenty, no to to jest niebo a ziemia, nie? No ale teraz muszę ją odesłać i no na razie grać na innej. A, i jeszcze wrzuciłem na, na społeczność post z Pickemem, teraz to już nie ma znaczenia, ale sobie możecie zobaczyć, jak obstawiałem. No i mam nadzieję, że wam się Major podoba, że oglądacie, ja oglądam i tyle, już tutaj nie gadam więcej, have fun. O, cały czas było wszystko słychać?
Ty widzisz, ty widzisz, na kogo my gramy?
No co, na tego gościa jednego i co?
No Interza.
Interz!
No właśnie, ja, ja już to w lobby widziałem i się zastanawiałem, czemu ty nic nie mówisz.
Kurde! Czemu nienawidzę? Ja cię walę, ty.
No. Ja wlazłem tylko do gry, tak patrzę, ty też wlazł od razu i tak, co jest?
Co jest?
Od razu sprawdziłem, czy na pewno to jest on, nie? Wlazłem, wchodzę, pokazuje mi się profil.
No, Interz jest dobry w wygrywanie. To nie jest gwiazda, ale... A, mefju nic z tej. To jest mój team.
Z taunami.
Oh, blue, you have good long spawn, man.
Ух ты, блядь, нихуя.
Nie chuja.
Yeah, man, man, go push, please.
Maybe three B.
Maybe.
Yellow, kto jest yellow?
Yeah, short pushing, short pushing.
Two, three.
Właśnie strzelałem na midzie z nimi.
Ajaj.
Many long.
Lul. Tu side. Widziałeś?
No akurat nie patrzyłem, bo...
Podniosłem Digla po dziesięciu sekundach próbowania podniesienia go, a następnie... O, ale gość dobry jest.
Let's go, guys, let's fuck them, okay?
Masakra.
Yes,
Full focus, man,
Jest!
yes, yes.
Jest!
no tilt, okay?
Jest! I never tilt, bro.
Bro, we, we fuck them, let's go.
Trafił dobrego teammate'a X D. Dobra. Hi, Mori.
Flashuję tam tutaj.
Go for you. Yeah, sure. Window still. One tunnel is pushing. One tunnel is one window.
Nice.
Nice.
Window down.
Last tunnels, last tunnels.
Nice.
Nice, guys, insane.
Poziom, no.
Dobre gadanie jest.
Dokładnie. Kurde.
One out, one out, one out.
Strzelaj się ze mną. Ja mam jedno low ammo mam.
Ja ładuję, już mogę walczyć.
Dojeżdża, dojeżdża.
Two, too long, one more. Too long, too long.
Ammo.
Last long.
Aj, po do tyłu biegłeś.
I think I hit him.
Nie, nie patrzyłem, do tyłu biegłeś.
Bo nie miałem już ammo.
Nie, że ten się krytykuje, tylko się zastanawiam, dlaczego tak zagrałeś i nie rozumiem, może wytłumaczysz na przykład.
Nie.
Nice.
Nice, bro. Good read.
Po prostu nie, nie ogarnąłeś.
Nie mam, nie mam dla ciebie żadnego wytłumaczenia.
Okej, spoko, spoko. Dobra, to ja wam flashuję. Oni dużo flashów dają. Ciężko, nie umiem niebieskie w ogóle spalić. Cały czas białe miałem. Ale jak plecami. O! On pisze jak ten. Ktoś taki, kto, jakiś ruski tak pisał.
Okay. You molly uh, doors?
Jak Indar.
You molly blue?
Yep.
O kurde. One flash, sorry. Nice.
Do knife more.
Mid. I'm low.
Nice.
Co jak co, ale na wielu prosów grałem, ale jednak na takich topowych, topowych, naprawdę jest takich, co wiesz, wiadomo, że grałem elitarnie, w elitarnych drużynach, to się rzadko gra. Hmm.
Could not
B flash?
I'm coming A.
One more monster, I mean, tunnels.
I'm coming to you.
Monster.
Nice. Well played.
Niezły monster.
<laughs> Za dużo overpassa. <laughs> Zwarzywiłem, ale dałem D M G przynajmniej. Ale czuć tu takie, takie wiesz, że ktoś tu igluje, jakieś place'y daje ciekawe, bo nie pierwszy raz zaskoczony.
go take long.
Yeah, I give you flash.
Szkoda, że gram B Anchor. Suicide up.
Suicide.
He took the weapon on mid. He's top in middle.
Last, last, last Xbox.
Last noob, guys, let's snipe him. He's,
Mógł midem gdzieś skombinować coś short.
Short, he's pushing short.
he's low H P.
Stay short.
Is pushing shot?
Ammo.
Mid.
Me loud.
He was on Xbox.
Ma mid czy nie?
B, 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 B. Okto, okto, okto!
I'm coming. Nice.
Upper dead.
Long down.
Might be A. Ja powiedziałem?
What side? Two, two, two
Two side, two side, two
Go
side, two side.
side.
back.
Two, two short. Oh, two ramp, I mean.
Ale A, no.
Co on strzelił, nie?
No, no need. He have gun. Let him play, guys. No need to die. Orange, go back.
Watch out for long.
Maybe B.
One more two H P, nice.
I thought, do you have Kevlar?
One more. Lower, lower.
Go back, go back.
Top middle.
To mid lower. Fartaną.
Short picking!
Okej.
Oh, one short.
Serio, usle?
Lewo. Dostałem mołotowy na dwie pozycje, na których byłem.
Low buy.
Zacząłem uciekać i się zboostowali nad smokiem.
Hmm.
Push short, please.
I will.
Thank you so much.
Nie dałeś rozpędu naszemu.
I can flash mid, bro.
O, git. Udało się.
You want flash?
I molly it. Zbij, I think.
It's B, guys.
Watch.
Middle.
One lower, lower. Low H P.
I'm low H P. No, fuck him, fuck him. Come B. One door, he went.
K.
I can smoke tunnels after. Let's wait.
Na aucie był jeden, kurwa.
Patrz mid flankę i tak dalej, no.
Ja patrzę plecy.
I smoke tunnels.
Chyba nie.
O, widziałem. Unlucky. Emotion, jakie problemy.
Co jest?
cztery K elo. Chyba się stresował przez Interza. Mamy problemy trzy K L-arza. O, ale wojna. Uff.
<laughs> Nice try.
To short one mid. Car mid? Teraz był.
One short. Do you have a flash green?
Może short.
More mid.
Nope.
Oh, they're going B.
O, ja w szoku.
Nie tylko ty.
I will give you flash, okay? Trust my flash. Flashing above window.
Mhm.
Now? Behind the window.
One fully flash. One under window, one on plateau, I think.
One mid, one.
Right side, right side, right side.
Right side. City.
Let's go.
Two. Nice.
Go B, go B.
Kirby, Kirby. Maybe Thanos.
Chyba się zdziwił.
Nice.
Na midzie jest last.
Skyler. Last mid.
Dead.
Comeback!
Good job, guys.
Lecimy na nich. Let's go fast lower trade.
Nice.
Scout. One left side. Don't pick.
Two, two mid.
Dead upper.
One city, one left side is.
Just go in.
Mid, mid scout still.
I smoke.
Last mid, left side.
Nice.
Ale dałem. Komu ja to dałem? Skiller. Myślałem, że Interzowi. Dałem taki lucky shot w biegu w upper, jak skrócił.
Widziałem, widziałem, widziałem.
Masakra. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Wybiegaj, kurwa, no hit.
Pit, pit, pit.
Flashing orange.
Mid dead one. Maybe short. Yeah, short one.
I smoke.
Zablokował. Side, side, side.
Two short.
Side, side and short.
Inters. <laughs> No smurfuję se, nie? Ale gdzie wiesz, myślę, że taki interzik, co zamyka cały czas Gambi, że to jakiś bot jest, nie? Oni nie wiedzą, jak, jak działają role i tak dalej.
No.
Sorry, why? Did I block you? I think you should have gone out or something. Oh no.
Flashing my face, alone.
Your mic is like lagging. Can't hear you. Up mid, left side. Na full flashu. Idź lewo jeszcze trochę.
You wanna go? Say when you wanna go, I flash high.
I don't see ramp and I don't see side.
I think up car. Or long cross.
They're playing very safe.
City.
Flashing high.
City low.
Too short, too long.
Biało.
Empty.
Thank you, bro.
To nieźle.
Two in front of B.
Co się dzieje?
Serio, uste?
To był ten, to był ten, co mnie zabił na B.
You have smoke, you have smoke.
Czemu mnie skanuje?
Nice try, bro.
Chciałem uciekać safe.
Guys, go back A. Go back A.
Yeah, yeah.
Go back A.
You can go B, you will, we will go short.
Yeah, yeah.
Nice.
Do something B.
One close mid still.
Dwóch jest na B.
Dead, dead window, dead window.
Chuj.
Nice.
Last uh, doors. Doors uh, B,
Don't die, don't die.
Middle, middle doors.
middle.
Middle, middle.
Uciekł na mida.
Flash. Ale skoczyłem, nie widziałem.
Flashing mid.
Yeah. Flash, górny.
Can you flash short?
Jest.
Yes.
Yeah.
One side.
Uh, care long push. Take bomb, please. One upper pushed.
One, one city.
Kur... Ginę przez to. Cały czas, za każdym razem. Piach. I care szybka gala.
Killed.
Gala. Short.
Tu?
Two guys short, one is low.
Hello?
Oh, nice try.
Ej, kurde, chaos.
Słyszałeś info?
Ta gala. Gala, ziomeczku. Znowu zginąłem przez to, że wciskam mówienie i nie mogę myszki trzymać. No jak mnie to wkurza po prostu.
Dlatego mam na klawiaturze.
A na klawiaturze też nie umiem, oduczyłem się, ale no... No po prostu ginę. Prosty duel, rozumiesz? Prosty duel. Ach, taki ważny, kluczowy duel. Wygralibyśmy rundę przez to, no.
Dead short. I pressure A, guys. Flashing.
Pamiętam, że...
Long one, I think.
I watch. Digged.
Okay.
Mhm.
Tight.
Maybe don't go, you are alone.
Can you help me? Ah! Lord!
Side.
Good job, guys.
Emotion. Ale ryczy ten emotion.
Jakie krzyki, ryki, kurwa.
Jest pełen emocji. Ale beraż, kurde. Biraż spawn.
Mhm, tak.
Yeah, don't rush me.
You want barrage? You want?
No, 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 not against this guy.
Yeah, no, no, no. Don't rush.
No, no, no.
Go B, go B, go B, guys.
Carlong, watch out, purple.
Go B.
Yeah, yeah, go B. Please, green, go with you.
I'm smoking doors. Wait. Go now, go now. Flashing.
Too short! Fuck! Nah, too short. They have A K now.
Ty, nice. Maybe Thanos. Jeden C T.
Two, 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 purple.
Say what do
Go ahead.
Oni safe. Tylko chcą nas zabić.
Postrzelaj, postrzelaj, postrzelaj.
You hit him?
Dostał, dostał.
Behind the second door.
Serio. On tu stał na blisko.
Oh, he fucked you, bro.
Nice.
Seriously.
Ale śmiech ma jak jakiś psychopata.
And I was waiting for the bait.
Bro, <laughs> bro, he fucked you, man.
I flash?
Car, car, he's car. Oh, ваши play.
It was in back, check.
Get them.
Come still?
Maybe? I kill long.
I'm all.
One shot push.
Car clear, I think. Ten smoke. I can buy short.
Can you flash?
No, no.
Flash?
No need.
And smoke, smoke, smoke.
You have smoke, you have molly.
I smoke close.
He's slow, picking. Nice.
You have molly, bro.
Maybe side one.
Go. City.
Check uh, Gandalf.
Just playing.
Platform plant.
Together, together.
Low.
Gandalf is long.
Long Gandalf. Long position.
A C T?
Long, long, long.
Gandalf long, bro. Gandalf long. Last scan. Nice.
Nice.
Nice, bro! Let's go, guys!
Ale słyszałem C T ktoś powiedział.
Bro, it's uh, I was blind on long, I died.
Can you drop?
Oh, really? Okay, sorry, bro.
Ktoś mi powiedział, że C T.
I flashing your back um, on my side.
Klaczyk do Interza, easy gongi.
It's okay.
Flashing deep, one more.
Nice.
One more.
One more.
Just one more, one more, one more.
Dead dollar?
One more, one. Nice. It's clear.
On B, I think.
Oh, no, one more.
Dead, dead.
On się do mnie gdzieś pewnie przyklei zaraz. Na B gdzieś, dolny czy coś.
Nice, guys. Good job. Let's go, boys. Let's go, man.
<laughs> Fajny meczyk. Przynajmniej raz dobrze randomi są, kurde.
No.
Can you take over for me?
Blind. I'm full blind, guy.
I go back.
Ah, because no, never mind.
Unlucky.
Don't pick, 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 don't pick.
It's okay.
Long.
Yes, I'm.
Corner.
Mm-hmm.
Wow.
Nice.
Ah, fuck.
Dobra, mamy pieniądz.
Nice try.
P V P.
Uh, wait, thank you, thank you.
Boost me, boost me. Oh, okay, okay.
Clear, clear, goes clear.
No, no, he boost, hundred percent. Can you molly?
No, no molly.
I have the bomb on mid, guys, I might die.
You don't.
Let's go five short. Let's go. Let's go.
One city. Keep going, keep going.
Flashing long.
Wait, wait.
Flash long, nice. C T one. Nice.
Last B!
Future? Flash?
Can you flash B? Oj!
Oj.
Nice, guys. Good fucking job, guys.
Nie wiem, czemu ten flash mnie oślepił, jak to się stało.
Banana mi był. Mnie, mnie też już ten...
Myślałem, że to nad B poleci.
Let's go, guys, overtime.
Poleciało nad B.
Thank you, bro. Short, can you flash? Green?
Yes.
Wait.
Flash now, flash now, please.
Flashing, flashing, flashing.
I was checking lower something.
City one.
I think it's A. Care push. Dobra, słyszeli kroki, że idziemy pod B trochę jakby. I idziemy pod A teraz.
Can you flash mid when I say?
Yeah. I'm ready.
Get ready, please.
Yeah, yeah.
Flash. Ah, I'm inside close.
Let's go execute.
thirty seconds.
Flashing above, flashing above.
They have A V P, maybe pit.
Ramp, ramp.
Ramp side.
Nice.
One more ramp.
One more ramp, one more ramp.
Rampa?
Ta. Short, short.
Time, guys.
Plant.
Time.
Thanks.
Dinked. Aj!
Oh, nice try, guys.
Niezły dink daje gościowi.
G G.
G G.
No.
Good game. Kurde, no że on nie zginął, nie?
Dobry meczek był. No widziałem, był, ten meczek był mocny.
Ta, fajny. Trzy pięćdziesiąt dink. O, to już można było.
trzydzieści pięć mu zostało. Ty chyba go
No, unlucky.